Historia naszego zespołu sięga aż 1946 roku. Jesteśmy jednym z najstarszych zespołów folklorystycznych na Kaszubach. A taką ciekawostką jest to, że jesteśmy 2 lata starsi od Mazowsza. Wszystkie nasze działania, występy, festiwale są ukazane w kronikach, zwieńczone w 70 kilku tomach, które były prowadzone przez świętej pamięci Franciszka Kwidzińskiego, który był kierownikiem przez 58 lat. Wszystko, co prezentujemy w zespole, na występach, na festiwalach, pochodzi z naszego regionu, wyłącznie z Kaszub. Na występach używamy strojów takich, jak ja mam na przykład na sobie, które nazywają się galowe wyjściowe, ale oprócz tego mamy też inne stroje wykorzystywane do tańca korkowego na przykład, gdzie kobiety zamiast czepków, czyli to, co mam na głowie, zakładają chusty, natomiast na nogi zakładamy korki, drewniaki.